W tym odcinku opowiemy sobie o wyznaczaniu pierwiastków wielomianu. No i tutaj słowo klucz pierwiastek wielomianu. Pierwiastkiem wielomianu nazywamy liczbę, która podstawiona pod niewiadomą w tym wielomianie sprawi, że wielomian będzie równał się zero. W momencie, kiedy mówimy o pierwiastkach wielomianu, to uczniowie bardzo często za pierwiastek uznają tylko i wyłącznie taką liczbę. Faktycznie taka liczba jest pierwiastkiem, ale nie zawsze ona musi być pierwiastkiem wielomianu. Jeszcze raz słowo klucz pierwiastkiem wielomianu nazywamy liczbę, która podstawiona pod niewiadomą sprawi, że wielomian będzie równał się zero. I w tym filmie pokażę kilka przykładów. No, po pierwsze, będziemy mieli wielomian w od x, który jest równy x kwadrat odjąć cztery. No i żeby wyznaczyć pierwiastki takiego wielomianu, jak już sobie tutaj wyznaczymy, to ja Ci pokażę dokładnie, o co chodzi z tym pierwiastkiem wielomianu. Ale jeszcze raz, aby wyznaczyć pierwiastek danego wielomianu, no to w pierwszej kolejności dobrze będzie, jeżeli przekształcimy sobie ten wielomian do postaci iloczynowej, czyli w momencie, kiedy go rozłożymy na czynniki pierwsze. Jeżeli chodzi o rozkładanie wielomianu na czynniki pierwsze, to poświęciłam temu osobną playlistę. No dobrze. Tutaj, jeżeli chodzi o rozłożenie tego wielomianu na czynniki pierwsze, to możemy tutaj zastosować kilka metod. Może tutaj zrobimy inaczej. Ja zapiszę, że rozważamy metodę pierwszą. I w tej metodzie pierwszej tutaj możemy zwrócić uwagę na to, że no właśnie, że liczba cztery to jest dokładnie to samo co dwa do potęgi drugiej. Czyli ten wielomian możemy zapisać jako x kwadrat odjąć dwa do potęgi drugiej. Czyli widzimy, że tutaj mamy możliwość zastosowania wzoru skróconego mnożenia, którym jest różnica kwadratów. I to jest dokładnie to samo, co przy tych oznaczeniach a odjąć b razy a dodać b. W związku z powyższym, jeżeli teraz zastosujemy ten wzór tutaj do tego wyrażenia, to będziemy mieli w od x, które jest równe x odjąć dwa razy x dodać dwa. No i teraz jak już mamy postać iloczynową danego wielomianu, no to oczywiście należy, czy nie wiem, czy to jest takie oczywiste, mam nadzieję, że za chwilę będzie, należy zapytać, ile musi wynosić x w pierwszym nawiasie, aby pierwszy nawias był równy zero. Tym x-em, tą wartością x jest dwa. Bo jak tutaj w to miejsce, w pierwszym nawiasie pod x podstawimy dwa, to będziemy mieli tutaj dwa odjąć dwa, czyli zero. To samo pytanie zadajemy teraz odnośnie drugiego nawiasu, czyli ile musi wynosić x, aby dany, dane wyrażenie było równe zero. I w tym przypadku mamy minus dwójkę.
Czyli jeżeli tutaj podstawimy minus dwa pod x, to będziemy mieli minus dwa plus dwa, czyli zero. I zwróć uwagę na to, że ja tutaj zapisałam wielomian stopnia drugiego. I teraz ten stopień pierwiastka, no, wróć, nie stopień pierwiastka oczywiście, tylko stopień wielomianu. Stopień wielomianu mówi nam o tym, ile pierwiastków maksymalnie może mieć dany wielomian. To jest wielomian stopnia drugiego, w związku z powyższym może on mieć maksymalnie dwa pierwiastki. Za chwilkę to sobie jeszcze przeanalizujemy na innym przykładzie. W każdym razie popatrzmy, tutaj nam wyszło, że ten wielomian ma dwa pierwiastki, czyli tutaj jako odpowiedź możemy zapisać, że x jeden jest równe liczbie minus dwa oraz że x dwa jest równe liczbie dwa. Tę odpowiedź moglibyśmy również zapisać w postaci zbioru, w skład którego wchodzą dwie liczby minus dwa i dwa. Czyli tutaj sobie podejmujesz decyzję, czy, odpowiesz, czy odpowiedź zapisujesz w taki czy w taki sposób. No i teraz o co chodzi z tymi pierwiastkami? Co to znaczy, że pierwiastkiem wielomianu jest liczba, która podstawiona pod niewiadomą sprawi, że wielomian będzie równy zero? Popatrzmy, co się zadzieje, jeżeli wyznaczymy w od minus dwóch. Czyli ja tutaj pod tego x w to miejsce podstawiam minus dwójkę, czyli tutaj będziemy mieli minus dwa do potęgi drugiej odjąć cztery, co w rezultacie daje nam w od minus dwóch, które jest równe. No i minus dwa do potęgi drugiej to jest cztery. W związku z powyższym uzyskujemy tutaj cztery odjąć cztery, czyli w od minus dwójki jest równy zero. Czyli popatrz, podstawiliśmy minus dwójkę pod x i okazało się, że to wyrażenie dla minus dwójki jest równe zero. Oznacza to, że minus dwójka jest pierwiastkiem tego wielomianu. Popatrzmy teraz, co się zadzieje, jeżeli policzymy sobie w od dwóch. Czyli tym razem tutaj pod tego x podstawiam dwójkę i uzyskuję dwa do potęgi drugiej odjąć cztery, co w rezultacie daje nam w od dwóch, które jest równe cztery odjąć cztery, co w rezultacie, zapiszę tutaj to w czytelniej, co w rezultacie daje nam w od dwóch, które jest równe zero. Czyli również i tym razem, jeżeli pod x tutaj w to miejsce podstawiliśmy dwójkę, no to to wyrażenie w tym przypadku było równe, czy w zasadzie jest równe zero. Ale gdybyśmy tutaj podstawili jakąkolwiek inną wartość, na przykład niech to będzie trzy, to popatrzmy, co się dzieje dalej. Uzyskujemy tutaj trzy do potęgi drugiej odjąć cztery, co daje nam w od trzech, które jest równe dziewięć odjąć cztery, czyli w od trzech jest równe pięć. Czyli podstawiając do tego wielomianu trójkę pod x, my nie uzyskaliśmy tutaj zera, czyli uzyskaliśmy wartość różną od zera, co oznacza, że trójka na pewno nie jest pierwiastkiem tego wielomianu.
No dobrze, ja tutaj powiedziałam, że mamy pierwszą metodę rozłożenia na czynniki pierwsze, tutaj też w drugiej metodzie moglibyśmy zastosować deltę. Deltę liczymy ze wzoru b kwadrat, odjąć cztery razy a razy c, gdzie a jest równe jeden, b jest równe zero, c jest równe minus cztery, czyli delta jest równa tutaj zero odjąć cztery razy jeden i razy minus cztery, co daje nam szesnaście. No i teraz policzymy sobie x jeden. I tutaj będziemy mieli minus b minus pierwiastek kwadratowy z delty dzielone na dwa a, co daje nam zero, odjąć cztery dzielone na dwa, czyli minus cztery drugie. No a minus cztery drugie to jest minus dwa. Policzymy sobie teraz drugi pierwiastek. Będziemy mieli minus b plus pierwiastek kwadratowy z delty dzielone na dwa a, co daje nam zero dodać cztery nad dwa, czyli cztery drugie, co daje nam w rezultacie x dwa równe dwa. I teraz popatrz. Ja powiedziałam, że chcąc wyznaczyć pierwiastki danego wielomianu, należy w pierwszej kolejności zapisać go w postaci iloczynowej. I tutaj faktycznie w momencie, kiedy ja wybrałam metodę pierwszą, no to ja zapisałam w postaci iloczynowej ten wielomian. Natomiast w momencie, kiedy ja wybrałam metodę drugą, czyli metodę z delty, to tak naprawdę te pierwiastki już teraz na tym etapie mam policzone. Czyli jeżeli w zadaniu nie mamy powiedziane, że zapisz post-, wielomian w postaci iloczynowej i podaj jego pierwiastki, to jeżeli będzie konieczność zastosowania delty, bo czasami takie przypadki się zdarzą, zobaczysz w kolejnych odcinkach, ale także w tym i w tym odcinku, taki jeden przykład sobie zrobimy, no to jeżeli mamy deltę, no to te pierwiastki w zasadzie już są widoczne na tym etapie. Czyli jeżeli tylko i wyłącznie jesteśmy proszeni o to, żeby wyznaczyć pierwiastki wielomianu i wykorzystaliśmy deltę, no to tak naprawdę ostatecznie ta postać iloczynowa nie jest konieczna. Popatrzmy teraz na kolejny przykład. Mamy tutaj również wielomian stopnia drugiego. Tutaj również możemy wykorzystać deltę, żeby policzyć pierwiastki, tak jak ja to zrobiłam w przykładzie wcześniejszym, albo możemy dosyć szybko przekształcić ten wielomian do postaci iloczynowej, wyłączając wspólny czynnik przed nawias. I tym wspólnym czynnikiem będzie pięć x. W związku z powyższym w nawiasie zostaje dwa x odjąć jeden. I tu już jest postać iloczynowa. I teraz należy zapytać, jaka wartość zeruje nam to wyrażenie, które stoi przed nawiasem, czyli ile w tym wyrażeniu musi wynosić x, żeby to wyrażenie było równe zero.
I tą wartością x jest zero, bo jeżeli podstawimy zero pod x, to uzyskamy tutaj pięć razy zero, czyli po prostu zero. I teraz w kolejnym kroku zadajemy pytanie, ile musi wynosić x dla wyrażenia w nawiasie, aby wyrażenie w nawiasie było równe zero. Jeżeli nie widzisz tego gołym okiem, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to wyrażenie przyrównać do zera. Wtedy uzyskujemy takie równanie, jakie widzisz, i teraz to równanie musimy rozwiązać. Czyli będziemy tutaj mieli dwa x, które jest równe jeden. Dzielimy obustronnie na dwa, uzyskując x równe liczbie jedna druga. I teraz zobacz, jeżeli podstawimy tutaj jedną drugą pod x, to teraz popatrzmy, dwa x oczywiście nie minus, tylko, oczywiście nie plus, tylko minus jeden dla x równego jedna druga. To co my tutaj uzyskamy? My tutaj uzyskamy dwa razy jedna druga odjąć jeden. No a dwa razy jedna druga to jest jeden, czyli w rezultacie mamy tutaj jeden odjąć jeden, czyli zero. Widzimy zatem, że jedna druga zeruje nam to wyrażenie. Wniosek z tego jest taki, że ten wielomian, który mamy tutaj, ma dwa pierwiastki. Jednym z tych pierwiastków jest liczba zero i drugim z tych pierwiastków jest liczba jedna druga. Oczywiście tutaj odpowiedź możemy zapisać również w postaci zbioru, w tym przypadku dwuelementowego, w skład którego wchodzi zero oraz liczba jedna druga. Popatrzmy teraz na kolejny przykład. Tutaj pierwszą rzeczą, którą możemy zrobić, to jest wyciągnięcie wspólnego czynnika przed nawias, czyli w nawiasie nam zostaje x kwadrat odjąć dwa. I możemy zwrócić uwagę tutaj, że liczba dwa to jest dokładnie to samo, co pierwiastek kwadratowy z dwóch do potęgi drugiej. Czyli tu możemy zapisać, że uzyskujemy dwa razy x odjąć pierwiastek kwadratowy z dwóch razy x plus pierwiastek kwadratowy z dwóch. Czyli ja po prostu zastosowałam tutaj wzór skróconego mnożenia. No dobrze, dlaczego wzór skróconego mnożenia może tutaj sobie powiedzmy? Dlatego, że to wyrażenie, które znajduje się tutaj w nawiasie, my możemy zapisać jako x kwadrat odjąć pierwiastek z dwóch do potęgi drugiej. Stąd tutaj wzór skróconego mnożenia na różnicę kwadratów. Ja to wytrę, żeby tutaj dalej nie powodować nieczytelności zapisu i popatrzmy teraz na kolejny przykład. Tym razem mamy tutaj wielomian stopnia drugiego i też możemy zastosować metodę wyłączania wspólnego czynnika przed nawias. Możemy wyłączyć minus pięć x do potęgi drugiej. Wtedy w nawiasie zostaje nam dwa x kwadrat odjąć jeden. No i teraz pytanie, co nam zeruje wyrażenie? No właśnie, tutaj może wróćmy najpierw do tego przykładu, bo tutaj sobie nie powiedzieliśmy, co jest tu pierwiastkiem w tym przykładzie. Tutaj Popatrzmy na kolejny przykład. Tutaj również mamy wielomian stopnia drugiego. I pierwszą rzeczą, którą tutaj moglibyśmy zrobić, to jest wyłączenie wspólnego czynnika przed nawias, czyli w nawiasie nam zostaje x kwadrat odjąć dwa. I teraz pamiętajmy o tym, że liczba dwa to jest dokładnie to samo, co pierwiastek kwadratowy z dwóch do potęgi drugiej. Czyli oczywiście nam tutaj, zobaczymy, czy oczywiście, mam nadzieję, że to jest dla Ciebie oczywiste, to co w nawiasie nam powstaje dzięki temu, to jest x kwadrat odjąć pierwiastek kwadratowy z dwóch do potęgi drugiej. Tutaj oczywiście pierwiastki tego wyrażenia, które znajduje się wewnątrz nawiasu, można byłoby policzyć z delty, no ale to jest czasochłonne. Takie przekształcenie, jakiego ja tutaj dokonałam, zdecydowanie nam bardziej oszczędza czas, dlatego że tutaj możemy zwrócić uwagę na to, że możemy zastosować wzór skróconego mnożenia, którym jest różnica kwadratów. Symbolicznie wzór ten wygląda następująco. Oczywiście pamiętaj o tym, że nawiasy możemy zamienić tutaj kolejnością, bo to jest mnożenie dwóch wyrażeń. No, mnożenie jest przemienne, stąd możemy kolejnością jak najbardziej te nawiasy zamienić. W związku z powyższym uzyskujemy tutaj w od x, które jest równe dwa razy x odjąć pierwiastek kwadratowy z dwóch razy x dodać pierwiastek kwadratowy z dwóch. Tutaj jeżeli chodzi o deltę, to też możemy z delty wyznaczyć albo pierwiastki wyrażenia z nawiasu, albo od razu można było tutaj deltę zastosować do tego pierwotnego wyrażenia. No dobrze, to teraz należy na tym etapie zapytać, co nam zeruje pierwszy nawias, czyli ile musi wynosić x w pierwszym nawiasie, żeby pierwszy nawias był równy zero. I tą szukaną wielkością w tym przypadku jest plus pierwiastek kwadratowy z dwóch, dlatego że pierwiastek z dwóch odjąć pierwiastek z dwóch to jest zero. To samo pytanie zadajemy w kontekście drugiego nawiasu, czyli ile musi wynosić x w drugim nawiasie, żeby wyrażenie w drugim nawiasie było równe zero. I tutaj szukaną wielkością jest minus pierwiastek kwadratowy z dwóch, dlatego że minus pierwiastek kwadratowy z dwóch plus pierwiastek kwadratowy z dwóch to jest zero. Czyli w tym przypadku pierwiastkami tego wielomianu są dwie liczby. X jeden, który jest równy, może zaczniemy od wielkości mniejszej, x jeden, który jest równy minus pierwiastek kwadratowy z dwóch oraz x dwa, który jest równy plus pierwiastek kwadratowy z dwóch. Pamiętaj o tym, że tutaj też możemy zapisać odpowiedź w postaci zbioru. W tym przypadku jest to zbiór dwuelementowy, w skład którego wchodzi pierwiastek minus pierwiastek kwadratowy z dwóch i plus pierwiastek kwadratowy z dwóch.
W kolejnym przykładzie mamy wielomian stopnia czwartego. Jeżeli mamy wielomian stopnia czwartego, to musimy tutaj pamiętać o tym, że taki wielomian może mieć maksymalnie cztery pierwiastki. Co to znaczy? To znaczy, że ten wielomian może nie mieć pierwiastków w ogóle, może mieć dwa pierwiastki, trzy pierwiastki, cztery pierwiastki, ale nigdy nie będzie miał tych pierwiastków więcej niż cztery. No dobrze, sprowadzimy ten iloczyn do postaci, czyli sprowadzimy ten wielomian do postaci iloczynowej. Włączymy sobie przed nawias minus pięć x do potęgi drugiej. Jeżeli włączamy minus pięć x kwadrat, to to oznacza, że już w nawiasie musi nam zostać w tym przypadku minus dwa x do potęgi drugiej plus jeden. Mając taki wielomian, ja go tutaj przepiszę, czyli dziesięć x do potęgi czwartej minus pięć x do potęgi drugiej, to my przed nawias moglibyśmy tutaj wyłączyć także pięć x do potęgi drugiej. W tym przypadku w nawiasie zostanie nam dwa x kwadrat odjąć jeden. No ale na razie zajmiemy się tutaj tym przypadkiem. Tu się musimy zastanowić, jaka wartość e, musi stać, jaka wartość liczbowa musi stać pod x dla tego wyrażenia, żeby całe to wyrażenie było równe zero. Tutaj x musi być równy zero, bo wtedy jak pod zero, czy pod x tu podstawimy zero, to uzyskamy minus pięć razy zero do potęgi drugiej, co nam da zero. No i teraz to samo pytanie pada dla tego wyrażenia. Ile musi wynosić x tutaj w tym wyrażeniu, w nawiasie, żeby całe to wyrażenie było równe zero? I no, wcale bym się nie zdziwiła, gdybyś nie widział, nie widziała tego gołym okiem. W związku z powyższym, jeżeli nie jesteśmy w stanie tak w sposób oczywisty od razu wskazać, jaka wartość nam zeruje wyrażenie w nawiasie, no to po prostu nic nie stoi na przeszkodzie, żeby przyrównać to wyrażenie do zera. I takie równanie teraz sobie rozwiążemy i będziemy tutaj mieli minus dwa x kwadrat, które jest równe minus jeden. Dzielimy to obustronnie, no właśnie nie na dwa, tylko na minus dwa. No i uzyskujemy tutaj x kwadrat, które jest równe liczbie jedna druga. I teraz bardzo ważna sprawa. Takie równanie, które tutaj uzyskaliśmy, pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby jedną drugą uzyskać. Bardzo często tutaj uczniowie o tym zapominają i mówią, że tylko i wyłącznie pierwiastek kwadratowy z liczby jednej drugiej. Natomiast zapominają, że minus pierwiastek kwadratowy z liczby jedna druga podniesiony do potęgi drugiej też, też da nam liczbę jedną drugą. No dobrze, popatrzmy. W jednym i drugim przypadku mamy taką sytuację, w której pod pierwiastkiem mamy ułamek zwykły. No i bardzo ważna sprawa. Jeżeli pod pierwiastkiem stopnia dowolnego mamy ułamek zwykły, To możemy taki ułamek zapisać w następujący sposób. Czyli teraz tę możliwość wykorzystamy tutaj dla tych dwóch naszych przypadków i tutaj będziemy mieli minus pierwiastek z jedynki nad pierwiastek z dwóch. Pierwiastek z jedynki to jest po prostu jeden. No i tutaj sobie usuniemy niewymierność z mianownika, uzyskując minus pierwiastek kwadratowy z dwóch nad dwa. To samo zrobimy tutaj, czyli tu będziemy mieli pierwiastek z jedynki nad pierwiastek z dwóch, co w rezultacie daje nam jeden nad pierwiastek kwadratowy z dwóch. No i tutaj oczywiście sobie usuniemy teraz niewymierność i uzyskujemy plus pierwiastek z dwóch nad dwa. Czyli, dobrze, za chwilkę powiem co czyli, za chwilkę to sobie podsumujemy, natomiast przejdziemy na razie tutaj do tego, do tej postaci. Tutaj również pytamy, co nam zeruje wyrażenie, które stoi przed nawiasem. Tutaj również x musi wynosić zero, żeby to wyrażenie było równe zero, czyli dla x równego zero to wyrażenie przed nawiasem jest równe zero. No i teraz to samo, co w tym przypadku. Jeżeli nie widzimy, co nam zeruje nawias, to znowu nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to wyrażenie z nawiasu przyrównać do zera. Czyli tutaj będziemy mieli teraz dwa x do potęgi drugiej, która jest równe jeden. Dzielimy obustronnie na dwa, uzyskując x kwadrat, który jest równy liczbie jedna druga. Czyli uzyskaliśmy dokładnie taką samą sytuację, jaką uzyskaliśmy tutaj, czyli z tego etapu też by trzeba było wykonać dokładnie te same obliczenia, których wykonaliśmy w tym miejscu. No i teraz na, nadszedł czas na podsumowanie. Zwróćmy uwagę, że mamy tutaj trzy liczby. Mamy wielomian stopnia czwartego i trzy liczby, które nam tutaj wyszły. To jest nasz pierwszy x, to jest nasz drugi x, to jest nasz trzeci x. Oznacza to, że ten wielomian ma trzy pierwiastki. W związku z powyższym tutaj możemy zapisać odpowiedź, którą jest to, że x jeden jest równy minus pierwiastek z dwóch nad dwa, x dwa jest równy zero, no i teraz jeszcze x trzy, które jest równy pierwiastek z dwóch nad dwa. Pamiętaj o tym, że odpowiedź również możemy zapisać w postaci zbioru, w tym przypadku zbioru trzyelementowego. I tutaj możemy zapisać, że x należy do zbioru, w skład którego wchodzą następujące liczby. Minus pierwiastek kwadratowy z dwóch, zero oraz plus pierwiastek kwadratowy z dwóch nad dwa. Tutaj oczywiście minus pierwiastek kwadratowy z dwóch nad dwa również. Popatrzmy na jeszcze jeden przykład w tym nagraniu. Widzimy, że mamy tutaj wielomian stopnia drugiego, więc taką pierwszą rzeczą, która się tutaj nasuwa uczniom najczęściej, jest policzenie delty. I ta metoda jak najbardziej przy wielomianach stopnia drugiego jest w porządku. Deltę policzymy sobie z następującego wzoru. A to jest wartość stojąca przy x w potędze drugiej, b to jest wartość stojąca przy x w potędze pierwszej i u nas b jest równe minus dwa, c natomiast to jest wyraz wolny, który jest u nas równy liczbie jeden.
I teraz te dane podstawimy do wzoru na deltę i uzyskujemy tutaj minus dwa do potęgi drugiej odjąć cztery razy jeden i razy jeden. Minus dwa do potęgi drugiej to jest cztery. No i minus cztery razy jeden razy jeden to jest minus cztery, czyli widzimy, że delta jest równa zero. No i tutaj mamy dwie rzeczy. Po pierwsze, jeżeli delta jest równa zero, to taki wielomian ma tylko jeden pierwiastek, który policzymy z następującego wzoru. A druga, drugą sprawą jest to, że jeżeli delta wychodzi równa zero, to znaczy, że można było, można byłoby ten wielomian zwinąć w oparciu o wzór skróconego mnożenia, ale to za chwilkę do tego wrócimy. Na razie policzmy ten jeden pierwiastek w oparciu o ten wzór. Zwróć uwagę, że mamy w liczniku minus przed b, czyli tego minusa przed b przepisuję, no i b jest równe minus dwa. A w mianowniku mamy dwa razy a, czyli dwa razy jeden. Przechodzimy do licznika z powrotem. Mamy minus minus dwa, to jest dwa. dwa razy jeden to jest dwa, więc mamy dwie drugie, czyli jeden, czyli pierwiastkiem tego wielomianu jest jedynka. No dobrze, to teraz jeżeli chodzi o postać iloczynową, to tutaj zwrócę uwagę na jedną rzecz. Jeżeli mamy postać iloczynową z wielomianu stopnia drugiego, to ta postać iloczynowa, ona będzie wyglądała w następujący sposób. X odjąć, czy a razy x odjąć x jeden razy x odjąć x dwa, to w przypadku, kiedy delta wychodzi większa, znaczy tak, to wtedy to jest prawdziwe, kiedy delta wychodzi większa od zera. Natomiast w przypadku takim, kiedy delta jest równa zero, no to postać iloczynowa będzie miała taką formę. A razy x odjąć ten pierwiastek, który nam wyszedł, do potęgi, cały nawias do potęgi drugiej. W związku z powyższym, jeżeli chodzi o postać iloczynową, no to my tutaj możemy zapisać, że my uzyskujemy x, w od x, które jest równe jeden razy x odjąć jeden to do potęgi drugiej. Przy czym tutaj tę jedynkę, tę jedynkę możemy pominąć i zapiszmy, że uzyskujemy w od x, które jest równe x odjąć jeden do potęgi drugiej. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten wielomian, no to jego pierwiastek już tutaj policzyliśmy. W związku z powyższym zapisanie tego wielomianu w postaci tak, jak tutaj zapisałam, nie jest konieczne, skoro ten pierwiastek tutaj wypisaliśmy, obliczyliśmy. Za chwilkę do tego zapisu wrócę. Powiedziałam, że możemy tutaj skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia i faktycznie, jeżeli nie zorientujesz się od razu, że tutaj jest do zastosowania wzór skróconego mnożenia, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby policzyć deltę. Ale mogłeś, mogłaś od razu właśnie zapisać ten wielomian w postaci następującej, czyli w postaci kwadratu różnicy. No, czyli uzyskaliśmy, zobacz, dokładnie tę samą sytuację, jaką uzyskaliśmy tutaj w tym miejscu. No i co w tym przypadku? Tutaj wystarczy zapytać, jaka wartość, niezależnie od tego, co tutaj stoi w wykładniku. Jaka wartość? Czy to jest dwójka, trójka, czwórka, nieważne. Jakakolwiek liczba naturalna, dodatnia tutaj może być i wystarczy w tego typu przypadku zapytać, co nam wzoruje nawias. Oczywiście, jeżeli nie widzisz, co nam wzoruje nawias, to można to wyrażenie przyrównać do zera, czyli wychodzi nam jedynka. Czyli widzimy, że pierwiastkiem tego wielomianu jest liczba jeden, więc to jest nasza odpowiedź, że to jest pierwiastek. No i tutaj też ostatecznie można byłoby zapisać, że mamy zbiór jednoelementowy, w skład którego wchodzi jedynka. Ja tutaj w tym filmie przekazałam Ci, omówiłam Ci kilka przykładów, ale to nie są wszystkie możliwe przypadki, jakie, z jakimi się możemy spotkać, jeżeli chodzi o wyznaczanie pierwiastków wielomianu. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana innymi przypadkami, to zapraszam Cię do tego, żeby obejrzeć pozostałe nagrania z tej playlisty. Tam sobie rozwiążemy podobne przykłady do tych, które rozwiązaliśmy sobie w tym filmie, jak również inne przypadki, o których w tym filmie nie wspomniałam. Do usłyszenia w kolejnym nagraniu.